Cześć wszystkim, po długiej przerwie chciałem wam zaprezentować e, trochę rybek, które w tym czasie, gdy mnie nie było, e, dla was produkowałem. Tutaj mamy, wyostrzymy, kolejne pokolenie już Elasom Gilberta. Wytarłem ich całkiem sporo. Nawet w miarę udane tarło, a postaram się wam pokazać jeszcze rodziców. O, tutaj mamy pięknego samczyka, który udaje, że jest drzewem. Tutaj poczyniłem sobie takie akwarium z rybami z Ameryki Północnej. To są kolcu... cierniki amerykańskie. I mamy tutaj jeszcze notropisy erytrogastery, czyli te czerwonobrzuche. Gatunek, którego w Polsce nie ma w handlu dostępnego. Tylko my z Patrykiem je mamy w tym momencie. No i mieszkają tu jeszcze raki. Nie wiem, czy uda się jakiegoś raka namierzyć. A tutaj są trzy gatunki raków. Dimidiatusy, Cambarellus patsurensis i e, e, puerów jeszcze kilka sztuk. To są wszystko raczki karłowate. Tutaj glonami się specjalnie nie przejmuję z tym, w tym akwarium z racji tego, że naturalne miejsce bytowania tych oto rybek, czyli elasom, to są właśnie glony nitkowate. One w tych glonach nitkowatych się rozmnażają, potrzebują ich do budowania gniazd i do rozmnażania się. Także jak najbardziej glony nitkowate są tutaj pożyteczne. O, tam mamy drugiego pięknego samczyka w głębi. Samiczki są nieco mniej ubarwione, ale też nie wyglądają jakoś tragicznie. Jeśli chodzi o małe rybki, to jedna zdecydowanie najładniejsza. A tam w oddali tęczanki niebieskie. To już jest kolejne tarło. Wziąłem się na tęczanki z racji tego, że miałem po prostu dużo wolnych akwarii, a tęczanki powoli rosną, więc w sumie czemu nie? Niech sobie rosną. Tutaj takie średnio udane tarło, ale zaraz wam pokażę. A tutaj mamy takie, które mają już prawie trzy miesiące. Rozmnożyłem je przed wakacjami. Wielkość już powiedzmy cztery z hakiem centymetry. Bardzo ładna ryba.
Nieco zapomniane tęczanki, bo w tym wirze wszystkich ryb, które obecnie mamy dostępne i w nieskończonej ilości gatunków, takie ryby mniej kolorowe po prostu zanikają. A szkoda, bo mają bardzo ładny kolor, ciekawe zachowania, no i rosną troszkę mniejsze niż inne tęczanki, także nadają się też do takich akwariów powiedzmy trzysta litrów, nie trzeba tutaj jakiś mega zbiorników. A tutaj wyżej mamy kirysy sterby, tutaj rodziców, też albinosy sterby, a tutaj kolejne akwarium ze sterbajami. A tutaj nie wiem, czy zauważyliście, ale razem z tęczankami właśnie kirysy sterby też trzymiesięczne sobie pływają. One mają ze dwa i pół centymetra, także niewiele im brakuje do tego, żeby osiągnąć wielkość handlową. Trochę glonojadów weloniastych, czyli w sumie to, co robię do hurtu w dużych ilościach. Kirys pstry. A robiłem trochę pstrego, ponieważ mi się skończył z zeszłego roku. No, staram się przynajmniej raz w roku puścić jakieś tarło pstrego. Mam tarlaków zdecydowanie więcej niż potrzebuję, ale yy, od czasu do czasu się przydają, tak jak w tym momencie, gdy po prostu skończyły mi się yy, wszystkie młode yy, i większe yy, pstre, to po prostu sobie puściłem tarło i mam swoje, nie muszę kupować. Tutaj yy, Snow White'y weloniaste. Tutaj gupiki Blue Velvet. Nie są przeselekcjonowane, tak trochę trzeba tu z tego wywalić. No ale nie miałem czasu w nich grzebać. Też niestety zdarzają się brzydsze osobniki, które trzeba po prostu usunąć z dalszej hodowli. No tutaj to już jest taka ty typowo hodowlana praca, czyli dziubanie i usuwanie tego, co brzydkie i się nie nadaje do, do dalszego rozmnażania. Akary platynowe. Takie małe tarło mi się udało, zanim sprzedałem tarlaki, podchować. Troszkę tego już podrosło. Skalarki Pino i Paraiba. Tutaj jeden z kolegów, który zamówił parę skalarów, tak długo jej nie odbierał, że udało mi się wyciągnąć trochę młodych z tarła. Kolor młodych zdecydowanie lepszy niż rodziców, ale to chyba dlatego, że po prostu tutaj zadziałał chów wsobny i z racji tego, że rodzice byli ze sobą spokrewnieni, te geny, o które chodzi, w, żeby Pinoj był Pinojem, tutaj zostały mocno wyciągnięte. Mm.
Ancistrusy czerwone, czyli jeden z kolejnych gatunków, te krótkie ancistrusy czerwone, które dosyć, że tak powiem, intensywnie rozmnażamy. Kolejne akwarium z ancistrusami czerwonymi i mamy tutaj jeszcze kirysy Julii. Udało mi się nawet ostatnio wyciągnąć całkiem dobre tarło kirysów Julii. Kilkaset sztuk tych kirysków tutaj pływa. Niestety źle włożyłem gąbkę podczas wpuszczania tutaj kirysków. No i duża część kirysków siedzi za hamburgiem, bo od spodu jest szpara, ale nie mogę teraz tego poprawić z racji tego, że zwyczajnie one od razu wchodzą pod gąbkę, jakbym je po, poprzyciskał. A chcą siedzieć za gąbką, niech sobie siedzą. Tutaj mamy gupiki, odmiana Galaxy, Proporczykowce z Cap Lopez. Jeszcze trochę zostało z tych tareł, które robiłem przed wakacjami. Tutaj ciekawostka, czyli gupik Lemon Tuxedo. Udało mi się wyciągnąć taką linię. Samiczki są bardzo ładne, nie wiem, czy to będzie widać na filmie. Z tymi gupikami Tuxedo się troszkę bawiłem i osiągnąłem, udało mi się wyciągnąć kilka ciekawych linii. Tutaj przed wakacjami tych tareł, które nastawiałem gurami mozaikowe. No, mają już około trzech centymetrów. Powoli rosną, bo woda za zimna, ale co. Tutaj pipy Kalwarhoj, kolejne pokolenie. Resztę pip mam w domu. Na dole troszkę małych Snow White'ów świeżo wylęgniętych. Wrzuciłem je tutaj, żeby sprzątały jedzenie po tych pipach, ponieważ one strasznie sypią. Tutaj małe aspidorasy czerwone. Sezon burzowy zaskutkował tym, że mam bardzo, bardzo dużo tych aspidorasów. Kilka akwarium młodych. Tutaj też są aspidorasy. I tutaj też są aspidorasy. Z tym, że tutaj są takie maluteńkie. Nie będzie ich widać. Tutaj Kirys Zygatus. Jeden z ładniejszych kirysów. Nie wiem, dlaczego ludzie ich nie chcą. Bardzo mnie to dziwi. Ale ja te Zygatusy sobie rozmnażam, ponieważ mi się podobają. A tutaj takie nie za duże tarło albinosów od sterbajów. Kirysy sterby albino dużo trudniej się rozmnaża od zwykłych sterbajów. Ikra łatwo pleśnieje i one są ogólnie dużo wrażliwsze na P H. Łatwo je zabić. A tutaj niżej mamy narybek Nie wiem, czy uda mi się jakoś zmusić je do tego, żeby się poderwały z dna, bo to jest kirys elegans, czyli jeden z kirysów, który ma najmniejsze młode, praktycznie niewidoczne, małe, przezroczyste larwki. Tam na dnie leży ich kilkaset. Składają bardzo dużo ikry, ale niestety ikra mocno pleśnieje. No i młode ciężko odchować. To jest jeden z, z trudniejszych kirysów do rozmnożenia. A tutaj Neoheteranthia elegans. Odbudowałem swoje stado, które w zeszłym roku mi padło w wyniku infekcji pierwotniakami, które wykończyły mi w ekspresowym tempie moje neoheterantie. Teraz udało mi się odbudować troszkę te stada.